Szczęść Boże, cześć. Pozdrawiam Was z Gryfina. To jest takie miasto nad Odrą, poniżej Szczecina. Tutaj prowadzę rekolekcje parafialne. To jest też taka dobra, dobra okazja, żeby pokazać Wam trochę parafii, kościoła, no i miasta. A przy okazji podzielić się jakąś jedną drogą refleksją, która jest w moim sercu, do czego Was bardzo serdecznie zapraszam. Więc kolejny odcinek sobotniego vloga zaczęty.
Szczęść Boże, cześć, pozdrawiam Was z Gryfina. Jestem już tu czwarty dzień. Dzisiaj wieczorem już tu kończę rekolekcję, no i czas następuje powrotu powoli do Krakowa. No i skoro końcówka tego czasu w Gryfinie, to też krótka refleksja. Tym bardziej, że się ładna pogoda zrobiła, bo tak naprawdę przez niedzielę, poniedziałek, wtorek tutaj no dosyć mocno wiało i padało i wszystkie różne rzeczy takie przeróżniaste były pogodowe, więc skoro ładna pogoda, to postanowiłem dzisiaj wybrać się. Na chwilę znalazłem czas, jakieś takie miejsce w parku, może nie ustronnym dookoła, gdzieś samochody jadą, obok jest stacja kolejowa. A wiadomo, jak stacja kolejowa, to idę zaraz oglądać też pociągi, ale chciałbym Wam się podzielić taką refleksją, którą też dzisiaj kończę tę rekolekcję. Oczywiście też super słowo otrzymujemy. To jest niesamowite, że ja mam też taki zwyczaj, że w czasie tych rekolekcji nigdy nie mam jakiegoś takiego tematu, jakichś tam wyuczonych, takich i przez 1000 lat te same rekolekcje, tylko za każdym razem idę za tym, co Kościół podpowiada. To jest najlepsza droga, najlepsza ścieżka, to w danej wspólnocie, co Kościół czyta, czego Kościół słucha w liturgii. I jeszcze nigdy się nie zawiodłem, że tak bym powiedzieć, ale nigdy też nie było, żebym nie miał co do powiedzenia w zasadzie, że to słowo nie dotyczy tej wspólnoty. I powiem wam, że też ja nie mam jakiegoś tam bogatego doświadczenia rekolekcyjnego. Ostatni raz byłem w 2018, teraz przez 3 lata nie jeździłem, no i teraz był Kostrzyn, no i Gryfino. Ale zawsze mam takie, jak jestem w tych kilku miejscach, to mam takie doświadczenie, że końcówka rekolekcji zawsze jest bardzo, bardzo mocna i taka posyłająca. Dzisiaj mamy pierwszą Ewangelię, piękną Ewangelię, trudne słowo, ale też jak człowiek się zatrzyma w tym słowie, bo najpierw Pan Jezus mówi o więzi z Ojcem, że to wszystko, co wynika w posłannictwie Jezusowym, to wynika z więzi, którą ma ze swoim Ojcem, potem o słowie, które wskrzesza. Ale przede wszystkim dzisiaj kończę tę rekolekcję o takiej myśli, takiego obrazu, że Jezus, kiedy głosi Ewangelię, ale kiedy też uzdrawia tego chorego nad sadzawką Betesdą, od 38 lat chorego, to Żydzi się strasznie oburzają. Dlaczego to zrobił w szabat? Przecież nie można było robić szabat, Pan Bóg w szabat odpoczywa. Po co mu Panu Bogu w ogóle głowę zawracamy? I to dla mnie jest takie zrozumienie tego słowa, takiej zazdrości albo skoro inaczej, niepozwolenie, żeby ktoś był inny niż ja. Dlatego to słowo, które chciałem do was powiedzieć, czym się podzielić, to tak chciałem zatytułować: pozwól mi być sobą i pozwól innym też być sobą i pozwól innym robić dobro, nawet kiedy to nie jest po naszej myśli, albo nawet wbrew naszej myśli, zupełnie inaczej, jak ja to postrzegam ten świat, i pozwól mi wierzyć po swojemu w pewien sposób, nie? Oczywiście w Kościele, w tej wspólnocie Kościoła, ale żeby każdy z nas miał inną drogę, różną drogę i to jest piękne. To, co już kiedyś odkryłem, jakoś tak na nowo mocno w sercu, że jedność to nie jest jednolitość, że to wszyscy mamy być tacy sami, tak samo przystrzyżeni, tak samo mamy wyglądać. Tylko jedność to jest różnorodność i wielkość jedności tkwi w różnorodności. Świat byłby strasznie nudny i kiepski w ogóle do kitu, gdyby wszystko było takie same. Wszystkie takie same domy, Takie same drzewa, takie same rośliny. Jaki świat byłby kiepski, gdyby wszyscy wyglądali na przykład tak jak ja, na przykład, nie? Albo tak jak ty. To byłby strasznie kiepski i strasznie nudny świat by był. A każdy z nas jest inny, każdy z nas przez to wszystko jest piękny, bo każdy z nas jest oryginałem, każdy z nas jest arcydziełem. Tak Pan Bóg nas stworzył. I to jest takie piękne, nie? I Kościół też jest piękny w tej swojej różnorodności, w tej różnorodności liturgii, modlitwy, nabożeństw, zgromadzeń zakonnych, nie? Wiadomo, że redemptoryści są najlepsi, no ale co to by było, gdyby na świecie było w Kościele tylko redemptoryści, nie? Wiadomo, że szacun wielki do franciszkanów, jezuitów, dominikanów, których szacun nad szacunkiem, ale świat byłby nudny, gdyby tylko wasze było zgromadzenie, czy wasz zakon na świecie i w Kościele. Ale Pan Bóg ma taką fantazję i tak jest w tym wszystkim piękny, że właśnie stwarza nam takie różne drogi. I Pan Bóg też jest różnorodny tak naprawdę, nie? Że Pan Bóg daje się ciągle poznawać na różne sposoby, nigdy tak samo, nie? I to jest piękne. Jezus jak uzdrawiał, to za każdym razem inaczej uzdrawiał. Różnorodność. Ludzie się wkurzają, Żydzi się wkurzają na to, że właśnie nie robi tak, jak oni mają pewne prawo, że nie zachowuje się tak, jak to jest nakazane w komentarzu do prawa, w komentarzu do słowa. Ale Jezus w tym wszystkim jest wolny, jest w wszystkim i to jest też takie piękne. Kochani, każdy z nas jest inny, ale każdy z nas jest potrzebny. W tej różnorodności tworzymy piękny obraz, piękne arcydzieło. Gdyby zabrakło w obrazie jakiejś jednej części, no to będzie wybrakowane to dzieło. Nie? Taka mi przyszła dzisiaj myśl na homilii rano, kiedy głosiłem kazanie, to ostatnie rekolekcyjne, że świat jest jak puzzle, że Kościół jest jak puzzle, nie? Że każdy z nas jest tym jednym puzzlem, nie? Tą jedną częścią i z milionów, miliardów części. Gdy mnie zabraknie, to nie, że się nie stanie, że się domaluje, tylko będzie widoczny brak. Nie? To jest to, co bardzo kiedyś mocno słyszałem i wiem, durszlak czy durszlak czy druszlak, nie wiem, jak to się nigdy mówi, ale takie kazanie było kiedyś w Tuchowie, mówi Benedyktyn, już nie pamiętam jego, jak on się w ogóle nazywał i jak się nazywa, bo żyje chyba jeszcze dalej, przełożonym nie w Tyńcu, tylko, no właśnie, w Lubiniu, w Lubinie, nie wiem, sorki za takie błędy. I on powiedział, że jak ludzie się pojawiają na świecie, on mówił też o poczętych dzieciach, nie? Mówi, jak te dzieci się nie narodzą, to ten świat jest jak durszlak, nie? Ale też tak myślę, to jest jasna prawda, nie? I ważna. Ale też, jeżeli my się wycofamy z tego świata, wycofamy się z Kościoła, to będzie luka. Luka bardzo mocna. Jesteś potrzebny Kościołowi, jesteśmy potrzebni Panu Bogu w tym Kościele. Każdy z nas ma za zadanie, jako dzieci, jako dorośli, jako księża i świeccy. Nawet wtedy, kiedy nie masz nic do robienia. Nie? Bardzo mocno mnie utkwiło w wielkim skrócie, mówię, bo odsyłam was oczywiście do rekolekcji, które się w tych dniach pewnie ukażą, całe nagrania, wszystko powyrzucam powoli. I ta historia mojej chorej, takiej, której chodzę w pierwszym tygodniu, w czwartki albo w piątki, która powiedziała, że czuje się bardzo, bardzo potrzebna światu. Wcześniej się czuła strasznie niepotrzebna, bo nie mogła nikomu pomóc, jest tylko z chodzikiem, ale mówi, poczułam się potrzebna Ponieważ zobaczyłam różaniec w moim ręku i wiem, że chociaż nic nie mogę po ludzku zrobić, czuję się taka bezradna po ludzku, to wiem, że tym różańcem jestem najbardziej potrzebna moim bliskim, mojej rodzinie, temu światu, Kościołowi, bo mogę właśnie wypraszać Pana Boga łaski dla nich. No właśnie, jesteśmy potrzebni. Jesteśmy potrzebni w tej naszej różnorodności, w tym pięknie, czy mogę się dzielić Kościołowi, czy Kościołem, czy w Kościele, czy w świecie. Nawet kiedy po ludzku, czy jak to mówię, po światowemu, nie mogę nic zrobić, ale mogę właśnie chwycić ten różaniec i się zacząć modlić. Nawet mam różaniec, żeby pokazać, nie? Zawsze go noszę przy sobie. Ten różaniec to może być siła. Może nie w rękach, nie w nogach, nie w portfelu, ale tutaj tkwi największa siła, takiej największej bezradności. Kochani, z tym was chcę zostawić, z takiej myśli w tym Gryfinie, że właśnie, żebyśmy w tej różnorodności byli sobą. Pozwólmy sobie być sobą nawzajem. Rodzice, pozwólcie być dzieciom sobą. Niech one będą inne niż wy. Nie mówcie, że jak ja byłam w twoim wieku, to było tak i tak. To, co my też księża słyszymy, jak byłem księdzem w twoim wieku, to miałem 1000 ludzi na katechezie, milion ministrantów prawie i się działy cudawianki. Co z tego? Co z tego? Bądźmy w tym wszystkim wolni, bądźmy sobą, bądźmy wolni przed Panem Bogiem. Najważniejsze, żebyśmy Pana Boga odkrywali. Bardzo też na koniec, dzisiaj rano przeczytałem myśl papieża Franciszka, który powiedział: nie chcę reformy w Kościele, chcę Boga w Kościele. Właśnie. Bo Bóg, który przychodzi, on nas reformuje, bo On nas nawraca, nie? Więc nie kopiujmy naszych marzeń na marzeniach dzieci, czy kogokolwiek, ludzi, którzy są wokół nas, tylko chcemy dla nich Boga. Boga w sercu, Boga w ich przestrzeni, żeby oni kochali Boga, nie? To jest największe piękno. A jak oni do tego dojdą, my możemy im pomóc, ale pozwólmy im, żeby na swój sposób do tego dochodzili. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Pewnie jakieś będą jeszcze ujęcia przed albo po, może jakaś myśl, nie wiem. Cześć, trzymajcie się. Ja lecę, bo zapowiadam pociąg, który chcę bardzo zobaczyć z bliższa. Cześć. No i w ogóle chciałem wam powiedzieć, że odkryłem super park w Gryfinie, nawet nie wiedziałem. Jest to Górka Miłości. Zdjęcia z tego będzie albo przed, albo po tym nagraniu. No ale na tym paśmie Górki Miłości miała być jakaś wieża widokowa z punktem widokowym. Punkt widokowy znalazłem, ale wieży nie znalazłem. Może ją zburzyli, może ją rozebrali na czas zimy, nie wiem. Ale mimo wszystko polecam w ogóle Gryfin. Jest bardzo piękny, super są widoki, tylko nie widać teraz tutaj z nagrania z telefonu, ale za mną rozlewa się super Odra na kilka takich odnóg, a tam gdzieś za Odrą są już Niemcy, nasi wspaniali sąsiedzi, których też pozdrawiamy, tak a propos. No do których nie możemy teraz jechać przez tą całą pandemię i tą trzecią falę koronawirusa, no ale może kiedyś czekamy na zagraniczne wycieczki. Nie wiem, czy wy czekacie, ale ja czekam, żeby już gdzieś pojechać gdziekolwiek. Po prostu mimo, że teraz to trochę po Polsce jeżdżę, ale chciałem gdzieś pojechać. Najlepiej tam, gdzie by było ciepło i to jak najszybciej.
I też w ogóle jako super narcyz, który wpatruje się tylko w siebie i zakochany jest tylko wyłącznie w sobie, bo tak niektórzy mówią o mnie, to dzięki tym nagraniom, albo przez to nagranie zauważyłem, że jestem siwy. Że siwieję z jednej i z drugiej strony, że się starzeję. A może dojrzeję, może z tą starością zmądrzeję, kto wie. Takie odkrycie gryfińskie, może Boże, może ludzkie, może narcystyczne, egoistyczne i jakiekolwiek jeszcze inne, wpatrujące, zakochańcze się tylko wyłącznie w sobie, nie widzący nikogo poza sobą. Hej. To jest chyba jakiś ewidentny znak łaski Pana Boga, bo rekolekcje zaczynaliśmy deszczowo od wielkiej wody, a kończymy piękną, cudowną pogodą. Po prostu Pan Bóg daje nam znak, że nam błogosławi.